Witajcie kochani, tu Sylwia z kanału Kraina Rozmaitości. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem z moją pracą. Tym razem jest to praca, sorki łyka, wezmę kawki. Tym razem jest to praca na wyzwanie Małgosi z Greta Art Studio. Praca serwetkowa, czyli w pracy trzeba było użyć serwetki. No i ja zrobiłam taką pracę. Teraz jeszcze tylko zobaczę, czy ja się tutaj w kadrze mieszczę. Leciutkiego. O, dobra. I tak, praca to jest ramka. O, tak odkręcę, żeby było wiadomo, że to jest rameczka. Wiecie co, ja tak naprawdę nie wiem, czy ona jest drewniana, czy ona jest jakiejś płyty, nie wiem, bo ja to po prostu kupiłam w samą ramkę, taką sotę, kupiłam w lumpeksie za jakieś, nie wiem, złotówkę czy 2 złote. Ponieważ słowo wstępu, jak już zaczęłam o tych lumpeksach, to powiem, że ja lubię chodzić po lumpeksach i właśnie szczególnie, bo nie we wszystkich jest, szczególnie w takich, gdzie można znaleźć, jak ja to mówię, takie rupiecie, jak ramki, jakieś takie rzeczy, które można później przerobić, tak, ozdobić i są fajne, jakieś pudełeczka drewniane czy coś takiego, kasetki jakieś. Mam wiele takich na przykład rzeczy. O, chociażby pokażę Wam, po prostu pokażę Wam dla przykładu, że kiedyś byłam w lumpeksie i zobaczcie, z Polaroid, nie? To tam jakieś, nie wiem, to chyba był albo aparat, albo nie wiem, co to było, taśmy, ale zobaczcie. No po prostu zapinana. Ja tutaj mam trochę bałagan, bo trzymam różne takie wstążeczki, ale po prostu metalowa skrzyneczka z okieneczkiem jest po prostu świetna. I nie wiem, zapłaciłam pewnie za nią, nie wiem, 5 zł. Także warto czasami się przejść po lumpeksach, jak ktoś tego nie robi i można, jak ktoś też mediuje, czy jakieś tam inne rzeczy robi, to dużo na przykład włóczek kupiłam, takich w kłębkach, wiecie, różnej maści, nie, że do junk journali używałam ich, czy do jakichś tam innych ozdób. Także polecam, kochani, polecam. No i tak, dobra, teraz zacznę trochę o tej pracy, do brzegu, do brzegu. Jak widzicie, użyłam tutaj w zasadzie naturalnych materiałów. I tak, a może zacznę od nieba. Niebo zrobiłam, już Wam mówię, w czym rzecz. To jest serwetka, której użyłam i to jest Ostatnia warstwa, jasna. Żeby nie być gołosłownym, że lubię recykling i nie lubię wyrzucać rzeczy. Ach, gdybyście zobaczyli mój kąt, po prostu wszystko mi się przydaje. Moja córka mówi, że jestem rupieciara, normalnie kloszard. Że w sensie z tym, że ja wszystko zbieram. No i właśnie, żeby nie być gołosłownym, to ja wam pokażę. To są rzeczy, oto, to od puszek, no to są te, a na przykład to znalazłam idąc po ulicy. Blaszka bardzo mi się podoba. To tak samo znalazłam, widzicie. To wszystko jest do przyklejenia, pomalowana, recykling zrobiony i już. Także mówię, nie będę gołosłowna, jak powiem, <laughs> że wszystko zbieram. Ale dobra, do rzeczy. I tak, przykleiłam właśnie te serwetki, tą trzecią warstwę jasną, żeby zrobić taką trochę fakturę rzeczywiście tego nieba, takiego, żeby coś tam się zadziało, takiego lekkiego trójwymiaru. Dobrałam kolor do taki, jaki był do serwetki mniej więcej. I mówię, to było, jak widzicie, ono jest to niebo takie przeplatane różnymi kolorami. Znaczy ja nie wiem, czy to w kamerze dobrze oddaje, ale takimi kolorami i maźnięte gdzieniegdzie jest jeszcze biała farba, jakby takie delikatne obłoczki, właśnie żeby nie było mdłe. A w niektórych rejonach Afryki pewnie te obłoczki w ogóle, jak ktoś widział obłok, to się zastanawiał pewnie, co to jest, nie? Natomiast no, są pewnie rejony, gdzie te takie delikatne chmurki są. No ale dobra, nie rozwodźmy się geograficznie za Afryką, bo nie o to chodzi. Tu są patyczki, wiosną zebrane, niektóre są z lasu, ale te takie z wypustkami. Nie wiem, co to jest za drzewo, nie pamiętam, ale ono ma takie, wiecie, jak zaczyna na wiosnę kwitnąć, to takie, to są pąki tego drzewa, tych liści, czy tam czegoś. I ja to po prostu był taki kiedyś wiatr, znaczy wiosną straszne wiatry tutaj u mnie w miejscowości wiały i idąc do sklepu po prostu tyle tego nazbierałam, bo bardzo mi się to podoba, że to jest takie naturalne z tymi wypustkami. Więc nazbierałam. To jest sizal, który też rozrobiłam farbę, dobrałam kolor do tej słomy, która teraz jej tak za bardzo nie widać w kamerze, pewnie jeszcze bardziej, ale tutaj jest taka jakby trawa, słoma, więc kolorystycznie to dobrałam. Zresztą tutaj też pomalowałam tak o, na taki słomkowy kolor. I pod sizal dodałam pod to i tutaj takie pseudo drzewa, krzaki zrobiłam, w zasadzie nie drzewa, tylko krzaki, przeplatając je listkami z wykrojnika, z papieru. O, taki zielony kupiłam papier fajny, nie pamiętam jaka to firma, ale to taka znana, bo wy często też kupujecie, to już wam zaraz powiem, że to jest, co to za firma?
Galeria papieru oczywiście, no. Tak myślałam, ale wolałam się upewnić. I tak, pod spodem jest naklejony taki lew, a to jest na tekturach podniesione. O, jakbyście tutaj, nie wiem, czy to tak będzie widać dobrze w kamerze, bo tutaj napchałam tego sizalu, żeby nie było widać <laughs> tego dystansu, na którym podniosłam tego lwa. I on jest taki, on jest tak, wiecie, stopniowo podnoszony. Nie jest cały, tylko tutaj jest malutko, tu trochę więcej, tutaj i tutaj dużo. Tutaj też napchałam tego właśnie sizalu, żeby nie było widać tych dystansów. Co to jest to? To jest, kochani, ruszyłam pewnie telefonem. To jest, kochani, to są kamienie, można tak powiedzieć, ale to jest keramzyt. Ktoś, kto uprawia kwiatki, to wie, że keramzyt powinno się dawać na dno doniczki, żeby korzenie miały od spodu też powietrze i dobrą taką filtrację. Ale dobra, to taka mała dygresja. A jaka jest zaleta keramzytu? Po pierwsze jest on w normalnym kolorze, takim ziemskim kolorze po prostu kamienia. Ale równie dobrze można go tam pomalować na inny kolor, ale jakby ktoś chciał właśnie takie naturalne kamienie, to wystarczy je po prostu poprzyklejać. A zaletą tego jest lekkość. To po prostu jest jak piórko. To po prostu jest jak piórko, jak kulka styropianowa. Także jak się używa tego do pracy, to nawet ta duża ilość nie obciąża tej pracy. One są po prostu leciutkie. No i cóż, tutaj ich trochę pogniotłam, bo miałam dodać tutaj, nie wiecie, te no, kulki 3D, ale stwierdziłam, że wtedy będę musiała dobrać kolor, a jak mi nie wyjdzie kolor, to tak może być różnie. Więc wzięłam kilka tych keramzytów w torebkę i młotkiem je potłukłam, żeby takie drobne kamienie powstały, kamyczki, które mogłam użyć jako taki uzupełniacz do tej całej kompozycji. To jest, kochani, taka kora. Znalazłam ją w lesie, bo mówię, jak ja coś fajnego znajdę, to zaraz mam wyobraźnię, że na pewno tego gdzieś użyję. Czasami te rzeczy leżą dosyć długo u mnie. Nie ma tak, że ja to znajdę i od razu to wprowadzam jakby w czyn i od razu to wykorzystuję. Nie, bo czasami to się musi odleżeć, ale wykorzystuję to. Nie mogę tego jakby pominąć, bo zaraz mówię, ojej, to jest takie fajne, trzeba to zerwać. Nie? Czy tam trzeba to wziąć, bo to się przyda. No i tutaj, ponieważ to są takie kolory, mówię, słomy, takie kolory naturalne i one są takie dosyć ciemne, więc chciałam trochę to rozjaśnić i dodać takiego elementu kolorystycznego, wesołości, jakiejś taki, no, jak widzicie, wycięłam kwiatek z Lemon Craftu, wycięłam motyla. Widzę, że coś tutaj mi się taki zrobił Z Glossy Accent go pociągnęłam, a tutaj jakiś taki był ładny, fajny, a teraz tutaj jakaś dziwna rzecz się zrobiła, ale to akurat nie przeszkadza mi. No i taki kolorowy motyl został przeze mnie dodany. To pociągnęłam najpierw takim woskiem oliwkowym. Natomiast dodałam jeszcze troszeczkę takiego jasnego złota, żeby jednak to się świeciło tak fajnie. No, Afryka kojarzy mi się ze słońcem, więc tak złoto słonecznie jest to zrobione. Oczka jeszcze zrobiłam z Glossy Accent. Nie wiem, czy to w kamerze jest widać, ale tak na żywo fajnie to wygląda. Po prostu wygląda, jakby mieli takie prawdziwe oczy, bo to takie trochę jest wypukłe, wiecie, takie delikatne kropki. Jak się tak patrzy, no to takie zielone, fajne, a prawdziwe takie, wygląda jak prawdziwe te oczy. No i to jest moja praca. Napiszcie, kochani, co o tym sądzicie. Ja lubię takie prace, dodam, że bardzo się ucieszyłam, bo ja nie na każde wyzwanie jakby Gosi biorę udział, dlatego że no mówię, no tematycznie nie każdy mi odpowiada, technicznie też nie za bardzo, ale akurat z serwetkami, z takim mediowaniem połączonym z serwetką i właśnie tworzenie takich obrazów, kompozycji bardzo lubię, więc z miłą chęcią wzięłam w niej udział. Sprawiło mi to naprawdę dużo frajdy, dużo radości ta praca. Bo jak tylko obejrzałam Małgosi film i ona właśnie robiła taką fajną pracę morską, z latarnią morską, tam bardzo, bardzo ładna ta praca, to i powiedziała, że to jest właśnie kolejne, że to jest właśnie zadanie, żeby stworzyć jakąś pracę z serwetką. Więc od razu ja po prostu od razu wyobraziłam sobie właśnie ramkę i jakieś afrykańskie zwierzę. No, padło na lwa, <laughs> na rodzinę, lwią rodzinę, ale od razu miałam taką jakby pomysł i wyobraźnię, także naprawdę dużo frajdy, dużo radości mi sprawiło robienie tej pracy. Cóż, no życzę Wam, kochani, jak zawsze, dużo uśmiechu, dużo kreatywności, dużo pomysłów, żeby się nie kończyły i dużo czasu na wprowadzanie w czyn tych myśli, które nam tam w głowie powstają, tych twórczych myśli. No i do następnego filmiku, do usłyszenia. Trzymajcie się, kochani, pa!